Cześć ziomeczki, tutaj Rurku. Dzisiaj zacząłem zabawę z O B S-em, także proszę pisać, co jest nie teges, żebym mógł się poprawić. Z Gothiciem miałem małe problemy, dlatego nakręcę na razie inną grę. Gothica naprawię w najbliższym czasie. Także zaczynamy. Będę grał w grę Paladins i yy, zamierzam być dzisiaj medykiem dla mojej drużyny. Także
Siege. Select your champion.
wybieram sobie mojego ulubionego medyka.
Customize your champion.
Jenos.
Czekam, aż reszta graczy wybierze swoje postacie. Gramy na prawie że najstarszej mapie w tej grze, która jeszcze była od wersji beta.
This planet.
Kogo oni mają? Wiktora, Strixa, Zina, Inarę i Furię jako medyka. Dobra, zaczynamy. Czasami patrzę po nazwach, bo czasami nie można zobaczyć, czy grają jacyś Polacy, ale tym razem nie widzę niestety żadnego Polaka.
The laws of space are mine to
Wybieram jedną z trzech opcji. Ta opcja jest w ogóle do kitu, więc nie będę mówił. Ta opcja zwiększa atak moich kolegów o piętnaście procent. Jednak wybieram tą, gdyż, ta, gdyż moja broń jest słaba, a ta robi z mojej broni kozacką. Wybieram sobie talię moich kart, oto one, które pomagają mi w grze.
Battle is about to begin.
Używam. Na początek wybieram jedno, jeden przedmiot, mam czterysta kredytów, mogę kupić jeden. Wybieram Kronosa, skraca czas odnowienia zdolności o dziesięć procent, co jest w przypadku medyka bardzo potrzebne. No i czekamy, odliczanie jest, wsiadam na mojego konia i czekamy na rozpoczęcie.
Three, two, one. The battle has
Musimy przejąć cel. Na górze pod y, cyferkami są takie paski, jak pasek nasz niebieski zładuje się do stu procent, przejmiemy cel i zdobędziemy jeden punkt. Cały czas będę tutaj healował mojego y, obrońcę i przy okazji też atakuję.
First blood.
disappear. Almost got it.
No i umarłem. Wiktor mnie zabił z tego co tu widzę. Jest powtórka. Mogę coś kupić? Nie mogę. Niestety przeciwnicy są, jak widać, silniejsi póki co. No, czasami się tak niestety zdarza. Tutaj widzę, Moji już jedzie na swoim smoku. Odchyliłem. Ginstrix.
It's recharging.
Zabijemy im healera, to nie będzie mógł się leczyć.
I need no assistance.
Dobra, nie mają healera. Ich czołg też już zginął. I healujemy swojego. I teraz czeka, było, było blisko, bo to dziewięćdziesiąt trzy procent. Czekamy, teraz musimy przejąć cel. Uważamy na snajpera. Niestety Moji umarło. Czemu nikt nie atakuje tutaj środka? Uciekamy. Widocznie chce nas zabić. No i co mu się udało niestety. Czekam teraz tutaj aż na kauteryzację będą kupić. Wtedy przeciwnicy będą, o uwaga, mniej się leczą. Przez yy, półtora sekundy nie mogą się leczyć, także to jest bardzo potrzebne. Super zdolność widzę mi się już załadowała.
Enemy rampage.
No niestety nikt nie stanął na środku, także straciliśmy cel. No i za dużo osób. Ja jestem tylko medykiem, nie jestem żadnym napastnikiem. Sam nie dam rady. A dopiero oni teraz się odnowili, z tego co widzę. No często właśnie nie można sobie pograć, gdyż ludzie nie umieją w to grać. Często.
Enemy killing spree.
Let them hear.
Kurna, no i wybudowali ścianę, nie mogłem uciec. Nie zauważyłem jej.
Enemy rampage.
Także to tyle na razie. Jakbyście coś nowego wiedzieli, czy za cicho, czy za głośno, mówcie wszystko. Dziękuję. Na razie.